Z kolejnych takich rzeczy w akcji spotkaliśmy fajnego gościa, właściciela nietuzinkowego sprzętu na stacji benzynowej. Podjeżdża wehikuł. Ja sobie myślałem, że to jest gdzieś z wojennych czasów. Okazuje się, że to Ural. Jakby to ładnie nazwać, może następca BMW?
Nowy stary.
Nie, tu jest ciekawa sprawa, bo różne źródła różne podają. Jedni twierdzą, że ruskie wykradły, skopiowały technologię z lat 30. modelu BMW R71 bodajże. Jedni twierdzą, że zakupili przed wojną, zawieźli do siebie, skopiowali, zaczęli produkować. Inne źródła twierdzą, że przez jakiś czas Niemcy z Rosjanami współpracowali i po prostu mieli licencję legalną. Zobaczyłem ten sprzęt, mówię, kurczę, no sprzed wojny, nie? Okazuje się, że to rok produkcji 1992, czyli w miarę świeży motocykl. Pewnie się tam technologicznie coś tam zmieniło się, bo one generalnie...
Lepszą farbę mają pewnie.
Ale wyglądał jak nówka ten motocykl, nie? 750 km przebiegu.
Powiedz, Jakub, jak ci się siedziało na tym motocyklu?
A przymierzyłem się do tego bardzo przyzwoicie. No bo to jest motocykl z koszem, czyli na trzy osoby. Dwie osoby i wygodny sprzęt.
I pies. I lewa noga się mieści, nie?
Lewa noga tak, ale z prawą jest problem. <laughs> Przez to, że ta przyczepka jest usytuowana z prawej strony, rzeczywiście do tego mojego buciora to tam wsadzić nogę na stopkę się nie da.